Nową trasę downhillową na tej górze. Tu jest hardkorowa ściana pionowa. To, pion, to jest pion, dosłownie pion. Co to jest, kurwa? O, mostek tutaj, jaki Canadian style. Ale co tu się wyprawia? Tu jest hopa, tu jest barierka, tu jest tyczka. To się chyba banem skacze nad tą, to, to. Tu dużo korzeni, kamieni, korzeni, kamieni. Siemano, z tej strony Oskar Macuk, my jesteśmy na Górze Żar na trasie downhillowej, tak jak widzicie. Przyjechałem tu tylko po to specjalnie dla was, ponieważ pisało do mnie dużo osób, że chcielibyście, żebym nagrał relację, jak oceniam tą trasę downhillową. I jeszcze wam nie będę mówił, za chwilę zobaczycie tą relację całą. Najpierw przejadę tą trasę troszkę wolniej, potem postaram się najszybciej jak umiem. Ale powiem wam, że naprawdę jest co oglądać, jest to ciekawe, będzie dużo się działo, a więc zaczynamy. Lecimy downhillową trasę pierwszy raz tutaj w tym roku. Zobaczymy, co to się w ogóle jest. Tu jakieś kamienie. Banda, ostro, dobra, dziwna hopa. Nie wiem, o co chodzi. Kamienie na kamienie. O kurde, już będzie grubo, widzę. Hardkorowo, pyk. Lecę. Banda. Zjeździk tutaj. Wow, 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 wow. Co tu się wyprawia, proszę państwa? Belki. Oj, to będzie śmieszne. Hopa. O fuck. Tego się nie spodziewałem, co tu się dzieje. Pyk, lecę, tu jest jakaś hopa. O, gdzieś ląduje. Pyk, ja przejazd przez... Jak widać? No ale mówię, nie jechałem tą trasą, więc tutaj nie oczekujcie jakichś cudów. Dobra, jedziemy kawałek korzenie. O! O, to jest ciekawe. Step up. W ogóle jakim piecem tu trzeba by było lecieć, żeby to wskoczyć? Lądowanie na kijki pokryte folią. Ciekawe. Ciekawe. Dobra, ja sobie tu stanę, że niby to jakby był start gate. Jeszcze raz. A więc nie chcę się jeszcze wypowiadać, ale jest dziwnie, muszę przyznać. Jest ciekawa ta trasa, taka, że nie wiem, kto ją budował. Jeżeli wiecie, możecie napisać w komentarzu. Ale pierwszy raz po takiej trasie jadę, a to już jest początek. Słyszałem, że będzie dziwnie. No dobrze, lecimy dalej. Tak jak mówię, nie śmiejcie się, że jadę powoli, bo nie znam tej trasy. Ale może mnie coś zaskoczyć i już widzę, że coś mnie na pewno zaskoczy, więc zakładam kamerę, lecimy dalej. Dobra, jedziemy, spokojnie. A czekajcie, tu można w prawo. O, co tu się dzieje w ogóle? Tu jest hardkorowa ściana pionowa, tam jest zjazd. To ja nie będę lamersko, tylko pojadę tą hardkorową ścianę. Tam to w ogóle jest hopa? Nie wiem, co to pion? To jest pion, dosłownie pion. Pyk. Tu hop, a nie, to jest mulda, tak, dobra. Pyk, tutaj jest przejazd. Tu jest hopa, no ale można przejechać. Dobra. Pyk, tu lecimy. Tu jest hop, o kurde. Szybciej powinienem jechać. No dobra, nieważne, nie wiedziałem. Pyk, jadę tutaj piecem. Tu to mamy... Co to jest, kurwa? Co tu się dzieje w ogóle? Tu chyba jest wyznaczona trasa, no nie no, tak zaznaczone, no więc tu się tędy jedzie. Co tu się wyprawia?
Dobra, wjeżdżam, przejeżdżam. Jakieś jakby łączyli trasy z jednej, z prawej, z lewej. Dobra, lecimy dalej. Pyk, przejście. Przejazd tu jest hopa. Tak, drop. Mówię, no nie lecę piecem, bo, bo nie. Dobra, wybicie z kamienia. To fajne, tu jest całkiem fajna sekcja leśna. Próg, kolejny próg. Pyk. Panda, okej. To jest przyjemne całkiem. Ja, tu pyk, to jakiś kamień, tu się chyba tędy, dobra. Tu pyk, lewa, prawa, lewa, między drzewami, to jest przyjemnie. Tu, o, ho, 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 ho. Nie mam pojęcia, jak się na to ma prędkość stąd, żeby lecieć, no ale dobra. Powiedzmy, że, że ma się. Więc tu przejdę boczkiem. Pyk. I lecę zjazd. Dobra, banda. O, mostek tutaj, jaki Canadian style. Z dropem, nie, ze zjazdem, dobra. Pyk, jedziemy, tu jest trawers, fajnie, to przyjemne. Stroma ścianka. Łup, wow, wow, trawers w drugą, to też fajne, muszę przyznać, tu mi się podoba. Tu się całkiem płynnie jedzie, tu, tu znowu, a, to jest próg, dobra. Sorry, skasztaniłem. Dobra, stoję na górze. Pyk. Lecimy tu, ten trawersik, tu jest, tak jak mówiłem, zeskok z kamienia. Pyk. Banda, wow. Tu jest hardkorowo, co się dzieje, kamienie, trawers. A, tu jest hopa, dobra, pewnie tu się leci. Cały czas lecimy bokiem, trawers to jest, że jedziecie po ścianie. O, trawers na korzenie, na kamienie. Cały czas się leci trawersem. To jest ciekawy pomysł, jeszcze taki teraz nie jechałem, żeby cały czas był trawers. Ale dobra, o, tu już się troszkę wlajtowuję. Cienka ścieżka to zakręt, tak zakładam, dobra, to fajne. To naprawdę fajne. Tu hopa, który raczej nie polecę teraz. Pyk. Zjeżdżam. Pyk, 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 pyk. Fajnie, między drzewami, ciasno. Pyk, to mi się podoba. Hopa. Korzenie. Oj, drzewo. Hopa z kamienia. Up. O. Pyk, lecimy dalej. Kolejna hopa, nie mam pojęcia gdzie. Uff. Kurde, dobra, kolejny pit stop z des... Ale co tu się wyprawia, proszę państwa? Wow, wow. Dobra, stoję jeszcze. Jeszcze żyję, nie wiem co widzicie. Jest łobudobo, kolejna hopa z kamienia. Co za faza? Lądowanie na głazach. Yeah! Znaczy, korzenie, dobra. Po pierwsze jest faza na hopy, które są z kamieni i na wybicia, które nie mają lądowań, albo mają lądowania w, na płasko w korzenie. No jest to dziwne, ale ja nie mówię to, żebym to hejtował w żaden sposób. Bo ja, ja się nie znam na trasach downhillowych, kiedyś jeździłem, ale teraz powiedzmy to już tego nie robię. Fajne są te odcinki leśne, fajne są te trawersy, fajnie, bo jeszcze te, ta ziemia nie jest taka jak tam na trasach innych strasznie zbita, tylko jest fajny taki leśny klimacik, to mi się podoba naprawdę. No jest wymagające, na pewno ciężko się tu leci piecem. Spróbuję za drugim razem, jak będę robił drugie kółko, polecić już dość szybko. Mam nadzieję, że będzie to wyglądało fajnie, a my lecimy w dół. Dobra, ruszamy stąd, z tej belki, co tutaj stała. Co nagrywałem? O, dobra, pionowo, pyk, jedziemy. W lewo, zjazd, pyk, kolejna, aha, tu hopa, dobra, powinienem szybciej jechać, żeby ją polecieć. Pyk, jadę w prawo, tu, pyk.
Zakręt to fajne. Tu się pewnie jak... O, kolejna... O nie, pa. To jest ciekawe. Patrzcie, co tu się... Tu jest hopa. Tu jest barierka, tu jest tyczka. To się chyba banem skacze nad tą, tą, tą. No nie wiem, no ale dobra, jadę. Pyk, podbicie, trawers. Zjazd po krzakach. Tu kolejny trawers. Tu dużo korzeni, kamieni, korzeni, kamieni. Korzeni, kamieni, kamieni, korzeni. Dobra, pyk. I tu wylatujemy już na polankę, gdzie mamy tą hopę. I to jest chyba końcóweczka, tak? Wow! Ale to jest hardcore i-case, yeah! No piękna sprawa, proszę Państwa, po prostu piękna sprawa. Dobrze, ja już jestem po pierwszym przejeździe, widzieliście, jak to wyglądało. A w tej chwili postaram się przejechać całą trasę ciągiem. Zobaczymy, jaki uda mi się zrobić czas. Yy, mam nadzieję, że pojadę najszybciej, jak umiem. Nie chcę ryzykować życia, bo trasa jest na pewno wymagająca, a ja nie jestem dobrym downhillowcem, więc zobaczymy, co mi się uda ugrać. Jeżeli chcecie się śmiać, możecie pisać komentarze, że się śmiejecie, jeżeli nie, to nie. Dajcie mi znać, czy w ogóle oceniacie, że moja trasa, przejazd tej trasy jest ok. A więc lecimy. trzy, dwa, jeden, start. Pyk. Pyk. Banda, w lewo, pyk, tu skok. Tu przejeżdżamy, lądowanie na kamieniach. Wow, wow, wow. Jest, przeżyłem, dobra. Pyk. W prawo, tutaj jedziemy szybko. Pyk, wbicie w bandy, hopka, o, przeskakujemy. Pyk, przeskakujemy. Kolejna hopka, yo. Banda, pyk, w prawo, wow, ściąłem, hopka, yo, pyk. Wlatujemy, tu jest Rock Garden. Go jeszcze nie ogarniam, nie ukrywam, więc tu nie będę szalał. Pyk. Lecimy piecem. O Jezus, skoczyłem, dobra. Pyk. Tu downhillowy wstęp, zjazd. Udało. Jest, pyk. Lecimy, hopa. Yo! O, ale buła. Tu pełnym piecem. Ju! Dohamowanie. W prawo. Banda, o. To było ciekawe, jak widzieliście. Na przejściu. Pyk. Jadę dalej. Uff. Jest ostro. Co mogę powiedzieć? Jedziemy tu. Lewa. Podjeździk to jest chyba ta sekcja półek. Więc lecimy, dobra. Pierwszy zeskok, puk. Lightowo, trawers. Wybicie z kamienia, pyk. Kolejny zeskok. Pyk. Banda, lewa. Prawa, lewa, pyk. Trawers. Spokojnie, dobrze, przejeżdżamy. Tutaj kolejna półka. Pyk, lewa. Dobra. Uff. Ta hopa z kamienia, jej to chyba jeszcze nie polecę. Dzięki. A, mogłem w sumie lecieć, bo to taki lightowy dom.
Tu zakręcik. Chwila odpoczynku. I trawers. Jo, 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 piecem. Piecem szeroko tutaj dohamowanie przed zakrętem. Pyk, wybicie się wysoko. Jadę, dobra. Tu dolna linia, przejazd, zeskok. Pyk, pamiętam jeszcze teraz drzewo. O, jest okej, nie odbiłem się. Pyk, jadę tu. Cały czas dolną linią. Tu lekki podjeździk. Dobra, tutaj. Pyk. Jedziemy, o tu głaz na środku, fajnie. Tutaj taka hopa. O! Jadę, trawers. O. Pyk, hopka. Przyspieszamy piec. Tu ciaśniutko, prawa. Prawa. Lewa, pyk. Hopa, wow! Dobra, przeżyłem. Lecę dalej. Trawers lewa, nie wiem czy widzicie, bo ciemno. Okej, spokojnie. Tutaj pyk, zjeżdżam, hopa. Lądowanie na korzenia. Pyk, dobra. Cięcie w trawie. Pyk. Przejeździk. Jo, jo, jo. Pełnym piecem. Jezu, jakie to są kamienie, chodź, do wybicie z kamienia. Lądowanie, szybkie zakręt. Lewa, jeszcze mówienie cały czas to nie jest ułatwienie, ciemno. Nie widzę, co się dzieje. Nie widzę, to się nie boję przynajmniej. O, drzewo kamieniem, pedałem koń. Noga leci, łubu, dubu, dubu. Ręce mi odpadają. Hamulce mi odpadają. Ale jadę, przejazd tu. Zajebiste wybicie z kamienia po raz dziesiąty, lądowanie na kamieniach. O, a, odpadają mi dłonie, ale się nie poddam. A. Dobra, pyk. Tu drop. Uh. Zakręt. Kolejna hopa, o nie, tego nie lecę. Pyk. Zakręt w prawo. Zjeżdżamy w lewo. Tu pyk, zjeździk, o hopa. W coś to taki jest ten. It's a prank. Tu zjazd, stromo. Jedziemy stromo, tu po trawersie. Aha. Pyk, jedziemy teraz tutaj. Tu pyk. A. I to już jest ubita trasa. Szybko. Szybko po korzeniach, po kamieniach. Pyk, ciaśniutko. Lewa, stromy zjazd. Drop, puszczamy hamulce, skaczemy, hamujemy. Ziu, dohamowanie zakręt. Dobra. Wjeżdżam na trawersa. To jest dość lajtowo. Pyk. Lecimy jeszcze hopka. Tu trzeba się trzymać mocno. Pełna pizda wujek. Fuch. I lądujemy, przeżyłem. Nie wiem jaki czas. Zaraz zobaczymy, czekajcie na zegarku. Tu jest cztery dwadzieścia, więc pewnie jest koło czterech minut. Dajcie mi znać w komentarzu, jak wam się podobało. Czy chcielibyście więcej downhillu, żebym nagrywał, czy nie chcecie. Pamiętajcie, łapka, subskrypcja, dzwoneczek, masa cipeczek. I widzimy się w kolejnym odcinku. Hej!